Tworzą.
A dlaczego ty tam nie chcesz być prowadzącą?
Wszyscy do tego piją, żeby jednak pojawiła się ta nuta zazdrości. Pewnie, żebym chciała prowadzić wiele programów jeszcze w przyszłości, ale ja myślę też, że co za dużo, to niezdrowo i fajnie, że mamy w tańcu taką przerwę i że wszyscy czekamy na kolejną edycję, bo jesteśmy tacy nienasyceni i chcemy więcej. Także ze spokojem czekam na kolejne wyzwania.
Czyli możemy spekulować, że masz trochę czasu, więc może ten czas wykorzystasz na właśnie tą drogę, ścieżkę muzyczną.
No właśnie, tak planowałam. Dziękuję, że to powiedziałaś.
To kiedy mniej więcej możemy się umówić na premierę?
Spokojnie, myślę, że nie ma co tutaj dawać jakichś terminu, bo różnie to jest w muzyce, różnie bywało, więc z wielkim spokojem też do tego podchodzę.
Ale taka płyta, którą byś chciała stworzyć, bardziej będzie właśnie podobna do tego utworu promującego film, czy zupełnie coś innego?
Klimatycznie być może tak, ale to wszystko na razie jest w fazie planów tworzenia.